Grudzień 2000 roku. Anna Ficek i Marcin Sobczyk, prowadzący agencję towarzyską, która w rzeczywistości należała do brata Anny, znikają bez śladu. Do dziś nikt nie wie, co się z nimi stało. Świat agencji towarzyskich był nierozerwalnie spleciony ze światem przestępczym. Czy padli ofiarą brutalnej zbrodni? Czy ich zaginięcie to element kryminalnej układanki, o której nigdy nie mieliśmy się dowiedzieć? Burdel Tajemnic. 45. odcinek Paragrafu Zbrodni. Premiera już w czwartek 4 września o godzinie 20 na kanale Wochal 997.